Rady Miasta, panią Ewę Szczepańską z Platformy Obywatelskiej. Witam.
Witam pana, witam państwa.
Choć dziś niekoniecznie jako radną, ale bardziej jako nauczycielkę i to nauczycielkę, która przekazuje swoim uczniom te pierwsze prawidła dotyczące demokracji, uczy o tych mechanizmach jako nauczycielka wiedzy o społeczeństwie. Czy uczniowie są zainteresowani w ogóle tym tematem?
Jeśli chodzi o przedmiot wiedza o społeczeństwie, jest on podzielony na dwa takie podrozdziały, a mianowicie wychowanie obywatelskie i wychowanie do aktywnego udziału w życiu gospodarczym. W zakresie wychowania obywatelskiego przejawiają się tematy te, które są związane nam najbliższe, a mianowicie z historią konstytucji, z demokracją, z mechanizmami, które łączą się w państwach totalitarnych, autorytatywnych, z monarchią dziedziczną, konstytucyjną, z parlamentem. Są to bardzo trudne pojęcia. Młodzież nie zawsze potrafi rozumieć. Najlepiej podawać oczywiście na przykładach danych państw i na przykładach konkretnych ustrojów. Tak jak totalitaryzm, prawda, gdzie przykładem takim jest do tej pory państwo Kuba, które jeszcze do tej pory istnieje. Natomiast wszystkie pozostałe tematy związane z wychowaniem obywatelskim, takie jak potrzeba kultury politycznej, pluralizmu, same pojęcia, które występują w wychowaniu obywatelskim, również powinni uczniowie przyswajać je i powinni wdrażać w życiu poprzez oglądanie telewizji, informacji, czytanie, pogłębianie. Jest to dosyć trudne. Mówimy tutaj o uczniach, ale
Od pierwszej klasy gimnazjum, prawda?
od pierwszej klasy gimnazjum, ale z przyswajaniem tej wiedzy, z tym kompendium takim całym, jeśli chodzi o nazewnictwa, mają również problem obywatele. Dlatego myślę, że wypadałoby zrobić taką pigułkę wiadomości dotyczących nawet naszych tutaj obecnych, co to jest, jakie radni mają zadania, jaką funkcję pełni wojewoda, co to jest starostwo powiatowe. Bo po reformie administracyjnej kraju w roku 1999, gdzie podzieliliśmy się, gdzie województwa zmniejszyły się tak do 16 i nastąpił podział ten administracyjny i był tak.
To był taki szok i rewolucja dla wielu.
I powstały w tej chwili powiaty i jeśli miasto jest na przykład na prawach powiatowych, czy są gminy, więc jest to bardzo trudne do określenia, jaką funkcję spełniają samorządy gminy, jakie samorządy powiatu, jaką rolę pełni wojewoda, jaką marszałek i tak dalej. Więc to są bardzo trudne tematy, które trzeba było po prostu usystematyzować i pomalutku wdrażać je poprzez właśnie kolejne zajęcia.
A ja chciałem zapytać właśnie o te pojęcia dotyczące demokracji lokalnej. Czy one także są obecne na zajęciach z wiedzy o społeczeństwie?
Tak. Tak, za każdym razem, gdy prowadzę lekcję dotyczącą aktualnych wydarzeń bieżących, które dzieją się na naszym tutaj podwórku we Włocławku, czy to są wybory samorządowe, wybory lokalne. Odnoszę się również do takich pojęć i uczniowie w miarę możliwości oczywiście są w stanie sobie je przyswoić.
Demokracja lokalna w teorii to jedno, praktyka pokazuje, że z tą frekwencją na przykład w wyborach samorządowych jest nieciekawie. Trochę lepiej, aczkolwiek także ta frekwencja nie jest oszałamiająca, jeśli chodzi o wybory parlamentarne na przykład, czy wybory prezydenckie. Jak pani sądzi, czy ten pierwszy kontakt młodego człowieka z życiem politycznym, właśnie oczywiście oprócz domu, bo zapewne tych dyskusji w domu na temat polityki także jest sporo, czyli ta właśnie wiedza o społeczeństwie. Czy tutaj można jeszcze coś usprawnić?
Może tak, zacznę od tego, że podstawową ideą demokracji to jest szeroko rozumiana wolność. Ta wolność przejawia się w 5 zasadach demokracji. W zasadzie suwerenności, w zasadzie praworządności, tego pluralizmu społecznego i politycznego, w poszanowaniu praw mniejszości i w trójpodziale władzy. Jeśli chodzi o te właśnie tutaj Pana pytanie dotyczące wyborów, to ta pierwsza zasada suwerenności, czyli niezależności, gdzie mówimy, gdzie władzę sprawuje naród, tak? Czyli jeśli wybieramy poprzez wybory, czy to parlamentarne, czy to wybory samorządowe, frekwencja powinna być wysoka. Obywatele powinni korzystać z możliwości, jaką dała im demokracja, czyli udziału w wyborach. Nie zawsze tak jest. Zazwyczaj, jeśli chodzi o usprawiedliwianie się, dlaczego nie poszli na wybory, padają takie ogólnikowe zdania, bo ja i tak tego nic nie zmienię. No to jest nieprawda, bo wtedy właśnie zaciągamy się w taki okrąg, że no jak to nic nie zmienię? No przecież to właśnie ode mnie zależy to, kogo ja wybiorę, czy ja wybiorę właściwego człowieka, czy uczciwego, czy dobrego, czy on jest na właściwym miejscu. I powinni brać udział wszyscy w wyborach. To jest, nie korzystają z tej zasady właśnie suwerenności, czyli niezależności państwa. Natomiast jeśli chodzi o pluralizm, o zasadę pluralizmu, czyli zasadę poszanowania idei, poszanowania poglądów, tolerancji i zasadę wolności, prawa wolności wyrażania własnych myśli. Jeśli chodzi o tą wolność słów i tych myśli, to ja myślę, że tutaj poprzez tę ogólną wolność ona się trochę zdewaluowała, ta wolność słowa.
Z jakiego powodu?
Dlatego, że niektórzy politycy idą za daleko z tą wolnością słowa. Wolność słowa przerodziła się w obrażanie, w ujmowanie.
Ja wiem, że w każdym kraju przy pluralizmie, przy trójpodziale władzy powinna być opozycja. To jest normalne, bo wiadomo, że jeśli jeden organ sprawuje władzę, jest to państwo niedemokratyczne. Ale jeżeli idzie w kierunku to niewłaściwym, więc demokracja również jest skrzywiona. Czyli ta wolność słowa jakby poszerzona nie zawsze daje nam takie możliwości korzystania z tego prawdziwe, bo jesteśmy za daleko idziemy z tą wolnością słowa.
A gdzie jest granica tutaj? Ciśnie się na usta.
Granicą jest kultura.
Kultura, którą każdy z nas ma w sobie?
Tak, tak, granicą jest kultura.
Jakość naszego życia politycznego zależy od kultury. Ja wspomniałem wcześniej o frekwencji. Pani ma kontakt z tymi młodymi ludźmi, którzy rozmawiają w swoich domach rodzinnych o polityce. Jaki jest ich stosunek do polityki właśnie, do polityków, do samorządowców, do tego, co dzieje się w naszym mieście?
Stosunek młodzieży jest taki jak stosunek dorosłych, z tego co ja obserwuję. To, co się rozmawia w domu, na tematy polityków, na tematy sytuacji w naszym mieście, to jest przedkładane również przez młodzież. Młodzież rzadko kiedy posiada własne określone zdanie. Może wynika to z tego, z ich uszczuplonej wiedzy dotyczącej życia politycznego. Młodzież nie interesuje się aż na tyle życiem politycznym własnego miasta, już nie mówię kraju, ale własnego miasta, żeby mieć jakieś sprecyzowane poglądy. Zazwyczaj jest to, bo jest, opinie są podzielone i zazwyczaj opinie są wynikające z takiej poczty słownej. On jest dobry, bo mi to załatwił, albo jest niedobry. I to jest taka jakby segregowanie osób pod kierunkiem, pod względem, czy mogę coś z tego uzyskać, czy nie mogę uzyskać. Takie jeszcze funkcjonuje załatwianie. O, słowo załatwić, tak?
Taki mechanizm z poprzedniej epoki jeszcze.
Taki mechanizm z poprzedniej epoki istnieje. Może to jest taka specyfika naszego miasta, nie wiem, no mówię, w dobie internetu, gdzie mamy taki duży przekaz informacji, gdzie mamy tak dużo dostępności myśli politycznej i wypowiedzi, prawda, polityków, no nie wszyscy z tego po prostu korzystają.
Zamykając jakby tę część naszej rozmowy, ja chciałem jeszcze dopytać o jedno. Czy trudno jest wyplenić nawyk z nieinteresowania się życiem publicznym, życiem politycznym z głowy takiego gimnazjalisty, który w domu bombardowany jest na przykład informacjami, że tak naprawdę politycy to są darmozjady i nieważne na kogo się głosuje, zawsze jest to samo.
No trudno bardzo.
Trudno bardzo.
Trudno.
<laughs> Krótko i na temat przejdźmy więc szerzej do demokracji. No już niebawem chyba największe święto demokracji w Polsce i chyba jedno z dwóch najważniejszych świąt państwowych, czyli rocznica uchwalenia Konstytucji 3 maja, druga, o ile dobrze pamiętam, konstytucja na świecie.
Pierwsza w Europie, powód do dumy, o którym czasem zapominamy?
Tak, zapominamy. Ja może tylko króciutko naświetlę Państwu taką właśnie pigułkę wiedzy konstytucyjnej naszej, krótko i zwięźle, a mianowicie po pierwszym rozbiorze Polski, który miał miejsce w 1772 roku, nadszedł czas głębokich reform i przemian. Polska była wtedy w wielkim kryzysie. W październiku 1788 roku został zwołany najpierw na dwa i później na dwa kolejne lata Sejm, zwany Sejmem Czteroletnim lub Sejmem Wielkim, bo przed nim właśnie była naprawa Rzeczypospolitej. Wśród postulatów, które znalazły się w tychże uchwałach naprawczych, było powiększenie armii do 100 tysięcy, nałożenie podatków na szlachtę, co oczywiście im się bardzo to nie podobało, i na duchowieństwo, jedni 25, drudzy 10%, uchwalenie praw o miastach, zniesienie liberum veto. Te wszystkie zapisy później istniały w Konstytucji. Ale zanim do tego doszło, cztery osoby w postaciach Stanisława Staszica, Hugo Kołłątaja, Stanisława Małachowskiego, Ignacego Potockiego, oczywiście pod auspicjami naszego króla Stanisława Augusta Poniatowskiego, utworzyły te osoby ten pakiet reform, które postanowiły opatrzyć jako ustawa rządowa. Nastąpiło to 3 maja roku 1791. W tym dniu również król zaprzysiężony został, zaprzysiągł oczywiście konstytucję i nabrała ona mocy prawnej. Była to pierwsza ustawa rządowa zaczynająca się od słów w imię Boga w Trójcy Świętej Jedynego. No i najważniejszymi zapisami w Konstytucji to było zniesienie liberum veto w końcu, zlikwidowanie wolnej elekcji, wprowadzenie monarchii dziedzicznej, wprowadzenie trójpodziału władzy na wykonawczą, ustawodawczą i sądowniczą, gdzie władzę wykonawczą miał sprawować król razem ze Strażą Praw. Straż Praw to taki odnośnik na dzisiejszego naszego rządu, w skład którego wchodziło 5 ministrów. I te wszystkie zapisy, które, a jeszcze katolicyzm jako religia panująca w Polsce, prawa o miastach, więc te wszystkie właśnie najważniejsze zapisy, które miały przyczynić się do naprawy sytuacji Rzeczpospolitej, zostały zawarte w Konstytucji trzeciomajowej. No ale no niestety, na koniec tak pan Kołłątaj i Potocki powiedzieli, że jest to ostatnia wola i testament ginącej ojczyzny.
Właśnie.
Bo tak było, bo tak było. Za późno, zbyt wiele czynników wcześniej złożyło się na to, co trzeba było naprawić, więc po prostu, ale jesteśmy zaszczyceni tym do dzisiejszego dnia, bo jest to pierwsza konstytucja w Europie, druga na świecie po amerykańskiej, bo amerykańska była 4 lata wcześniej, w 1787 roku podpisana w Filadelfii przez Jerzego Waszyngtona. No i mamy się z czego chełpić, mamy z czego się cieszyć. Jest to...
Kiedyś słyszałem taką opinię, że to jest taka piękna katastrofa w dziejach Rzeczpospolitej.
Tak, tak, tak.
Zgodzi się pani z tą opinią?
Zgadzam się, zgadzam się, zgadzam się właśnie z tym, bo tak jak, no, jak powiedział, że gasnąca ojczyzna, tak? Taki testament gasnącej ojczyzny. To te słowa najwięcej oddają, najbardziej jakby oddają tę chwilę takiej grozy, która nastąpiła po podpisaniu.
Dziś po latach to jest wciąż ważne święto. Właśnie jakie to jest święto dla Polaka? O czym powinien pamiętać? To jest właśnie święto bardziej demokracji, abstrahując oczywiście od długiego weekendu, grillowania i wypadów rodzinnych za miasto.
No tak, no prawdziwy patriota, bo nawet uczniowie, mając taką lekcję kiedyś, jak można być patriotą, no bo łatwiej jest w czasie wojny być patriotą, prawda? Trudniej jest w czasie pokoju. Patriotą w czasie pokoju poszanowanie symboli narodowych, uczestnictwo w różnych imprezach narodowych, wywieszanie flagi, gdzie obywatele zapominają o tym, że święta narodowe to również obowiązek uczczenia, pokazania poprzez wywieszenie flagi. No, branie udziału we wszelkich uroczystościach, samą postawą własną, patriotyczną, która przejawia się w spotkaniach, w rozmowach, no to chyba jest świętowanie.
3 maja, więc święto Konstytucji, wcześniej pierwszy dzień maja, więc święto pracy, pomiędzy gdzieś święto flagi. Nie wiem, czy ono już zdążyło się zakorzenić w świadomości Polaków? Chyba nie, bo to świeża data, 2004 rok bodajże, kiedy został wprowadzony.
Takie świeże święto, ale myślę, że powinno być kultywowane i to bardzo. Natomiast jeśli chodzi o to 1 maja, no to jeszcze musimy powiedzieć, że mamy w tym roku wyjątkowo przepiękne święto, bo beatyfikacja papieża Jana Pawła II, o czym wszyscy Polacy na pewno pamiętają i ta uroczystość pewnie przyćmi kolejne święta, chociażby poprzez uczestnictwo wielu katolików w tej uroczystości. A jeśli chodzi o święto narodowe, święto flagi, flaga, wiadomo, barwy biało-czerwone, które są inspirowane na barwach godła naszego polskiego. Ale pierwszą polską barwą narodową był karmazyn. Karmazyn to taka czerwień bardzo głęboka, tak trudno określić ten kolor, bo to była taka bogaty, To był barwnik, który pochodził z larw czerwca polskiego. On był tylko i wyłącznie dostępny dla bogatej szlachty. To później zginęło, bo wiadomo, nie można było, no, nie był dostępny dla wszystkich. Natomiast pierwsze barwy narodowe pojawiły się w rok po utworzeniu konstytucji naszej.
Dopiero?
Tak, znaczy jeśli chodzi o uznane zostały za narodowe, tak?
Rozumiem.
Było to 3 maja roku 1792 roku, gdy w rocznicę utworzenia, uchwalenia konstytucji damy ubrały się w białe suknie przepasane czerwoną wstęgą szarfą, natomiast panowie założyli właśnie szarfy biało-czerwone. I to były uznane za narodowe jako pierwsze w 1792 roku. Kolejne w roku, jako już na mocy ustawy sejmowej, to 1831, później po odzyskaniu niepodległości, w 1919 rok po odzyskaniu niepodległości, ale też był problem z 1919 z kolorami, bo tam jeszcze był kolor cynober wchodził, czyli i karmazyn, i cynober, aż w końcu w 1980 roku ujednolicone zostało, że to jest flaga biało-czerwona. I ta czerwień po prostu różne ma, że tak powiem, też odcienie, no ale już ta czerwień zostaje czerwienią. Nie jest karmazynem, tylko jest czerwienią. I stąd właśnie ta historia taka króciutka flagi naszej narodowej, w jaki sposób powinniśmy ją oczywiście czcić i święcić i wystawiać, więc każdy tu powinno, ja dziwię się, że właśnie w naszym mieście, bo ja często wyjeżdżam na weekendy majowe, jadąc przez całą Polskę na południe, są miasta, które są pięknie ustrojone we flagi. Ja mówię o prywatnych, o mieszkaniach, o blokach, w domach, gdzie nie wstydzą się, nie powinniśmy się zresztą wstydzić tej flagi. Tak jak w Stanach Zjednoczonych flaga jest symbolem, który istnieje wszędzie, nawet przy kasie w sklepie, tak? Jest na co dzień po prostu, jest poszanowana. No u nas różnie z tym poszanowaniem flagi bywa. Oczywiście jest za brak poszanowania flagi również jest i kara grzywny i pozbawienia wolności do 1 roku.
Święto Flagi. Już 2 maja, 3 maja święto Konstytucji. Przed nami długi weekend. Długi weekend pełen, mam nadzieję, wypoczynku, być może dobrej zabawy, ale także czasami patriotycznej refleksji. Dziękuję bardzo.
A ja życzę Państwu pięknego, patriotycznego świętowania i pamiętania o słowach papieża Jana Pawła II: zło dobrem zwyciężaj. Dziękuję.
Dziękuję za wizytę. Gościem w studiu CW24 była dzisiaj radna Ewa Szczepańska z Platformy Obywatelskiej. Dziękuję uprzejmie.
Dziękuję.
Dobranoc.